Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Marcin Podlacki po raz kolejny już dzisiaj słyszymy się tym razem tuż przed godziną 17 w zamknięciu GPW, zamknięciu sesji na giełdzie papierów wartościowych, która przyniosła wbrew pozorom sporą zmienność, no bo jeszcze w zasadzie do godziny mniej więcej 15, 15:15, tutaj posiłkuję się wykresem, nic nie wskazywało na to, że końcówka może przynieść jakieś osłabienie na WIG-20. Indeks stopniowo, stopniowo umacniał się, drożał w okolice 2140 punktów, no ale jednak, tak jak wspomniałem, po godzinie 15, po 15:30 przede wszystkim, czyli tak jak jeden z widzów zauważył, po wejściu sesji za oceanem w Stanach Zjednoczonych, nasze indeksy zaczęły tracić na wartości. WIG20 stracił mniej więcej 30%, 30 punktów oczywiście od sesyjnego szczytu. Straciły również indeksy takie jak mWIG40, sWIG80, kontrakty terminowe od szczytu również 29 punktów pod kreską. Patrząc na składowe indeksu, przede wszystkim bardzo mocne zejście obserwowaliśmy na walorach spółki miedziowej, spółki KGHM, która dziś pokonała swój poziom historycznego szczytu. Kurs sięgnął poziomu 230 zł i 80 groszy, ale w drugiej części obserwowaliśmy zejście nawet nie tyle całość wzrostów ponad 4% została oddana, co dodatkowo walory spadły nawet pod kreskę na ponad 1% minus i taki też poziom obecnie obserwujemy. Słaba sesja w wykonaniu walorów Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Zabrakło dosłownie 1% i niewielkiego ułamka do poziomu 34 zł, do poziomu najbliższego oporu. Mówiłem Państwu dziś o tym poziomie dziś rano i o tym poziomie mówiłem pod kątem tego, że może on wzrosty zatrzymać, a wzrosty przecież miały bardzo dużą skalę, bo pamiętamy, walory w ciągu kilku sesji podrożały z 29 właśnie do 33,58, 4,58, czyli no blisko 13, jakieś 14% wzrostu w ciągu kilku sesji, więc ta korekta przyjść prędzej czy później musiała. Korekta coraz głębsza na walorach spółek energetycznych. Tak jak mówiłem Państwu o walorach PGE, że powinny zbliżyć się do poziomu 10 zł i ten poziom wcale niekoniecznie może obronić spadki po tych dynamicznych wzrostach. Tak dzisiaj te spadki przyspieszyły, a kurs spadł nawet w okolice 9 zł i 30 groszy. 9,33 to Poziom sesyjnego minimum, wtedy traciliśmy 6%, ale udało się mniej więcej 2% odrobić i w tej chwili widzimy kurs na poziomie 9 zł i 57 groszy. Słaba postawa na walorach Allegro po odreagowaniu z ubiegłego tygodnia, dziś blisko 3% pod kreską. Oczywiście podobnie CD Projekt, no ale powiedzmy też o tych spółkach, które dziś podczas sesji radziły sobie bardzo dobrze. Przede wszystkim spółki odzieżowe, takie jak CCC, tutaj blisko 10% wzrost, obserwowaliśmy poziom 126 zł i 60 groszy, a teraz na zamknięciu sesji jesteśmy w okolicach 124 zł i 50 groszy, co w dalszym ciągu stanowi o mniej więcej 8% wzroście. LPP również świetna postawa, 4% mniej więcej wzrost, kurs z łatwością pokonał poziom 11 tysięcy złotych za jedną akcję, 11 230 to sesyjny szczyt, w tej chwili 11 200 złotych trzeba za jedną akcję spółki zapłacić. Dobra postawa na walorach banków. PKO Bank Polski zyskuje blisko 4%, podobnie Santander Polska, Bank PKO 2,2% na plusie, więc wszystkie banki notowane w gronie składowych WIG-20 zyskują na wartości. Dobrze radzą sobie również spółki paliwowe. Lotos ucieka od 50 zł, 53,46, a PKN Orlen, jak tutaj napisał jeden z widzów na czacie, ucieka od poziomu 70 zł, 71,66 w tej chwili, więc mniej więcej 2% powyżej tego poziomu jesteśmy. Na szerokim rynku świetna sesja w wykonaniu walorów spółki Drozapol, blisko 28% wzrost, Capital zyskuje 13%, IFSA, 3R Games i platynowe inwestycje mniej więcej 10% na plusie, a najsłabiej radzą sobie walory spółek takich jak Orko Group, KB Dom, JWW Invest, Skotan, mniej więcej 10% spadki, ale Bumbit również kontynuuje swoje spadki. Dziś 10,3% pod kreską, 24,35, poziom 25 zł w krótkim terminie tych spadków na ten moment nie zatrzymał. Ja osobiście uważałem, że w okolicach 25 zł te spadki rzeczywiście mogą wyhamować, a skala 20% zejścia od tego szczytu osiągniętego jeszcze przed dosłownie kilkoma sesjami giełdowymi może być już taką, można powiedzieć, finalizacją tego spadku, tej korekty i być może będziemy obserwować zatrzymanie i powrót do wzrostów. Na ten moment wydaje się, że 25 zł kursu nie zatrzymuje, dziś 24,30, być może te rejony spadki na walorach spółki zatrzymują. Spora zmienność na walorach spółki KGHM, jak wspomniałem, walory drożały o ponad 4%, a w tej chwili tanieją o nieco ponad 1%, dokładnie 1,2%. No i też najwyższe obroty na walorach spółki, obroty, które przekraczają poziom 172 milionów złotych. Jeżeli chodzi o mWIG40, Stalprodukt liderem wzrostów, choć te wzrosty są zdecydowanie mniejsze niż na otwarciu sesji, kiedy to obserwowaliśmy 13, nawet 14 prawie procentowy wzrost na walorach spółki. Dobra postawa walorów banków, Bank Millennium, mBank ponad 5% na plusie, słabsza w wykonaniu walorów PKP Cargo, 4% spadek, no i też słabsza przede wszystkim w wykonaniu spółek gamingowych, które poszły w ślady za CD Projektem, Ten Square Games, 11-bit Studios i Playway. Dziś kilka procent również na minusie, również pod kreską. Zobaczymy, czy To wszystko, na co stać stronę podażową w wykonaniu walorów banków. Mamy do czynienia już przecież z bardzo mocną wyprzedażą na walorach choćby indeksu WIG Games, indeksu, który te właśnie spółki gamingowe zrzesza, no ale pytanie, czy to wszystko, na co stać walory banków. Zobaczymy. Myślę, że kolejne sesje przyniosą nam odpowiedź, ale też wydaje mi się, że tutaj prędzej czy później będziemy mieć do czynienia z taką sytuacją, że te spadki nawet niekoniecznie będą wyhamowywać. Nie będzie to na zasadzie takiej, że walory załóżmy CD Projektu dobrną do 155 zł i później 2 miesiące będą notowane po 155 zł. Ja myślę, że biorąc pod uwagę też fakt tego, że wielu inwestorów, nie tylko już takich, można powiedzieć, zaawansowanych, z dużą wiedzą inwestycyjną, inwestuje w akcje CD Projektu i pozostałych spółek gamingowych, ale tutaj również wielu spekulantów, wielu nieco mniej doświadczonych inwestorów posiada swoje akcje i też te ruchy spekulacyjne w ostatnim czasie obserwowaliśmy. Myślę, że jeżeli przyjdzie taka sesja odwrotu, to nie będzie to na zasadzie takiej, że walory będą drożyć o 1-2%, tylko będzie to, jak pokazał choćby Mercator Medical w ostatnim czasie, będzie to może nawet kilkunastoprocentowy wzrost nawet w trakcie jednej sesji i nie wiem, czy ten wzrost nastąpi już z tych poziomów, które obecnie obserwujemy, bo w przypadku CD Projektu rzeczywiście skala przeceny jest duża, ale w przypadku choćby 11-bit Studios, o czym mówiłem dziś podczas otwarcia, wcale te walory nie radzą sobie najgorzej, bo od szczytu historycznego straciły raptem kilkanaście procent. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na ten moment oczywiście trzeba cały czas pamiętać o tej sporej skali wyprzedaży, o sporej właśnie o sporym wyprzedaniu na walorach spółek gamingowych, więc myślę, że no, ta korekta wkrótce może nastąpić, korekta oczywiście wzrostowa w trendzie spadkowym. Przejdźmy do analizy tego, co dzieje się na parkietach zagranicznych. To, co w Azji już wiemy, w Europie można powiedzieć, że 50 do 50% rozkładają się indeksy, które zyskują i tracą na wartości. Dobrze radzą sobie polskie indeksy WIG i WIG20, można powiedzieć w czołówce indeksów, które zyskują na wartości. Dobra postawa węgierskiego Buxa 0,5%. No ale spójrzmy na te indeksy z bardzo dużą kapitalizacją. Niemiecki DAX traci 0,2%, CAC 40 również 0,2% na minusie, a jeżeli spojrzymy sobie na indeksy w Stanach Zjednoczonych, tutaj przede wszystkim bardzo słabo radzą sobie walory zrzeszające spółki, indeksy zrzeszające spółki technologiczne. Nasdaq Composite 1,7, Nasdaq 100 również 1,7% pod kreską. Dobra postawa indeksów z kolei zrzeszających spółki przemysłowe. Dow Jones Industrial zyskuje 0,6%, S&P 500 0,3% na minusie, więc ta zmienność bardzo niewielka, więc no tutaj to, co przede wszystkim trzeba, na co trzeba zwrócić uwagę, to bardzo słaba postawa Nasdaqów i ta postawa słabsza również można powiedzieć, że od samego otwarcia jest kontynuowana, bo byliśmy w okolicach 13 tysięcy 650 punktów na indeksie Nasdaq Composite, a zatem 130, mówię o otwarciu, zatem 130 punktów, więc mniej więcej 1% walory spadły tuż od otwarcia w tych no, raptem półtorej godziny handlu. Spójrzmy na wykres WIG-20, wybicie górą z poziomu oporu, z poziomu 2100 punktów dziś podczas sesji obserwowaliśmy, ale wydaje się, że nie będzie tak łatwo z pokonaniem tego poziomu. Pokazała strona podażowa pazur podczas dzisiejszej sesji i pokazała, że jeszcze chyba tak szybko wybicie tego poziomu, mimo że nastąpiło, to raczej tak szybko oddalać się od tego poziomu na północ nie będziemy. Raptem 10 punktów na zamknięciu WIG20 będzie najpewniej nad poziomem 2100 punktów. Może być to nawet nieco mniejszy jeszcze odsetek, więc skala wzrostu będzie to raptem kilka dziesiątych procenta i wydaje się, że w dalszym ciągu jeszcze no tutaj nie możemy powiedzieć ze stuprocentowym prawdopodobieństwem, z dużą dozą prawdopodobieństwa, że walory oddalą się na północ tego poziomu. To, o czym mówiłem, o tym scenariuszu najbardziej prawdopodobnym, to dojście do 2100 punktów i ten scenariusz rzeczywiście nam się tutaj modelowo-książkowo zrealizował. Dojście i wybicie. Tutaj również mogliśmy takiego wybicia się spodziewać, mogliśmy tego wybicia oczekiwać, ale no, na ten moment wydaje się, że nieco bardziej prawdopodobny scenariusz zakłada powrót w okolice 2100 punktów i być może nawet jeszcze zejście poniżej tego poziomu. Wydaje się, że tak jak poziom 2000 bardzo długo były testowany od góry, od dołu, w zależności od tego, z której strony ten poziom oporu, wsparcia atakowaliśmy. Tak również podobnie sytuacja może mieć miejsce na poziomie 2100 punktów, ale wydaje mi się, że tutaj aż tak długo te walory nie pozostaną, jeżeli nic złego się nie wydarzy. Uważam, że w krótkim, średnim terminie raczej kierunek północny, kierunek północny, powtórzę, powinien być realizowany na WIG-20, a zatem spodziewam się kolejnych wzrostów i spodziewam się wzrostu w kierunku poziomów z początku stycznia 2020 roku, kiedy to obserwowaliśmy nawet okolice 2200 punktów na WIG-20. Witam wszystkich Państwa na czacie. Spoglądam tutaj na YouTube, na czat. Witam Franciszka, Ariela, Polukię, witam Paula, Rafała, Chodora, Ewę, Mirelę, Justynę. Dziękuję za wszystkie komentarze i wybieramy kilka spółek do analizy. Polukia tutaj pisze o dywidendzie na spółce KGHM. Rzeczywiście po bodajże 4 latach KGHM wraca do wypłaty dywidendy. Dziś pojawił się komunikat o tym, że zarząd spółki będzie rekomendował wypłatę dywidendy w kwocie 300 milionów złotych. 300 milionów złotych zysku ma zostać przeznaczone na dywidendę, co przeniesie się na wartość złotówki i 50 groszy na jedną akcję, więc no niewielka stosunkowo dywidenda. Oczywiście na pewno lepsza taka niż żadna, a przecież od kilku lat KGHM tej dywidendy nie wypłacał, a w zasadzie spółka nie wypłacała, no ale widzimy, co wydarzyło się podczas dzisiejszej sesji. Najpierw luka wzrostowa już na otwarciu, otwarcie w okolicach 227 zł, później walory pokonały na moment poziom 230 zł, zbliżyły się do poziomu 231, ale po godzinie 15:10 bardzo dynamiczny spadek i z tych plus 4 zrobiło nam się minus 1% i wydaje się, że walory zamkną dzisiejszą sesję w okolicach 217 zł, w okolicach, które możemy uznać jako lokalny poziom wsparcia i poziom 50 również sesyjnej średniej kroczącej. Myślę, że ten poziom może spadki zatrzymać. Jeżeli tak się nie stanie, no to myślę, że możemy obserwować nawet zejście w okolicach już 200 kilku złotych na walorach spółki. To jeżeli chodzi o KGHM, pan Piotr pisze o spółce Unimot. Możemy jak najbardziej Unimot wrzucić na wykres. Jak tutaj wygląda sytuacja Unimot po bardzo dynamicznych wzrostach na wykresie rocznym? Widzimy to dokładnie, dzisiejsza sesja z ponad 6% wzrostem. Mamy tutaj wykres jednodniowy, każdy kolejny słupek na tym właśnie wykresie odpowiada za jedną sesję giełdową. Walory dziś w bardzo istotnym punkcie. Udało się wybić lokalny szczyt, szczyt z ostatnich 12 miesięcy, szczyt osiągnięty w połowie 2020 roku. Wtedy był to poziom 52 zł i 50 groszy, dziś 53,80. Trend wzrostowy jest kontynuowany na bardzo wysokim poziomie, jest już wskaźnik RSI, więc na pewno zbliżamy się do korekty, ale myślę, że miejsce do wzrostów jeszcze jest po wybiciu tego lokalnego szczytu na walorach spółki. Dokąd te wzrosty mogą zmierzać? No ciężko na ten moment powiedzieć. Wydaje się, że patrząc na ten kurs z giełdowego debiutu, kiedy to przecież za jedną akcję spółki Unimot w marcu 2017 roku płaciliśmy 80 zł, jest jeszcze bardzo odległy, no ale w krótkim terminie myślę, że jak najbardziej walory mogą się jeszcze zbliżyć w okolice może 54, może 55, 6 nawet złotych, czyli do poziomów, które dziś były sesyjnym szczytem. To też będzie wiązać się z takim wyjściem górą powyżej tego kanału pokazującego nam trend wzrostowy, ale spoglądając na wartość wskaźnika RSI, jesteśmy mniej więcej na poziomie, który wiązał się ze sporą korektą w ostatnim czasie. W ostatnim czasie mam na myśli tutaj poziom z maja ubiegłego roku, kiedy to walory dobrnęły do 43. Skala korekty to było mniej więcej 15%. Podobnie sytuacja miała miejsce w kwietniu bieżącego roku. W trzecim tygodniu walory korygowały z 47 do 44, więc wtedy to mniej więcej 10% zasięg korekty i ja uważam, że może jeszcze kilka procent uda się tutaj zyskać, ale biorąc pod uwagę właśnie skalę i ten bardzo wysoki poziom wskaźnika RSI, poziom pokonania historycznego szczytu, myślę, że korekta tutaj jest jak najbardziej możliwa. Myślę, że ona może nastąpić właśnie z poziomów jeszcze nieco wyższych, z 56, może 7 zł i jej skala to na pewno będzie mniej więcej 10%, tak aby zbliżyć się do okolic 52 zł, który jest dla nas na wykresie obecnie najbardziej istotnym poziomem, bo jest to poziom, który pokazuje nam ten poziom lokalnego szczytu z 2020 roku, który dziś podczas sesji został wyłamany i walory od tego poziomu o jakieś 4% się oddaliły. To jeżeli chodzi o spółkę Unimot.
Hodor pyta o spółkę z newconnect, spółkę Movie Games. No i tutaj Hodor pyta, co się wydarzyło na walorach spółki. No tak naprawdę nic się nie wydarzyło, ale cały sektor gamingowy radzi sobie bardzo słabo. Walory niektórych spółek, jak choćby spółki Boombit, dziś podczas sesji 10% na minusie. No i również Movie Games, można powiedzieć, obrywa rykoszetem po ostatniej informacji o tym, że osoba, która już od kilkudziesięciu lat pracuje na rynku gamingowym, dołącza do Rady Nadzorczej spółki. Dołączy już wkrótce po przegłosowaniu na walnym zgromadzeniu. Walory wyłamały poziom bardzo istotnego wsparcia w okolicach 85 zł. Spadki zatrzymały się w okolicach 80. Myślę, że w krótkim terminie ten poziom może zatrzymać spadki, no bo ja osobiście uważam, że tutaj w dalszym ciągu najbardziej prawdopodobny scenariusz w krótkim terminie zakłada próbę powrotu w okolice 85 zł. Dobre komunikaty ze spółki, kolejne premiery, które już wkrótce będą mieć miejsce. Patrząc na wskaźnik RSI, ten wskazuje nam również na poziom bardzo mocnego wyprzedania na walorach spółki, a w momencie, gdy walory były na poziomie właśnie 30 punktów na RSI, każdorazowo praktycznie obserwowaliśmy dynamiczne odbicie i korektę. Myślę, że w dalszym ciągu tutaj rozważamy jako najbardziej prawdopodobny scenariusz próbę powrotu do poziomu do niedawna wsparcia, obecnie oporu w okolicy 85 zł, a następnie, jeżeli ten poziom uda się pokonać, być może zostanie zainicjowany ruch powrotny w okolice 100 zł. Ale w dalszym ciągu to wszystko przy założeniu, że sytuacja na rynku gamingowym, na rynku gier nieco się poprawi, a przynajmniej nie będziemy obserwować tak dynamicznych spadków z sesji na sesję, no bo jeżeli te się nie ustabilizują i ta sytuacja się nie ustabilizuje i te spadki będą nadal trwać, również nie widzę tutaj szansy na walorach Movie Games do tego, aby wrócić do poziomu najbliższego oporu, do niedawna wsparcia. Myślę, że jeżeli te spadki będą na całym sektorze gamingowym kontynuowane, walory mogą się nawet zbliżyć w kierunku najbliższego poziomu wsparcia, który nawet możemy sobie narysować na wykresie i jest to okolica niemal dokładnie prezentująca poziom 70 zł na wykresie. Zatem jeszcze skala spadków może sięgnąć kolejnych kilkunastu procent. To jeżeli chodzi o tę spółkę, no i jeszcze kolejna spółka z parkietu newconnect. Pani Ewa pisze o spółce Hubtech, dawnej Borucie Zachem. Tutaj w ostatnim czasie niewiele się dzieje na walorach. Wydaje się, że w dalszym ciągu trwamy w trendzie spadkowym po ostatnim dynamicznym wybiciu z sesji 27 kwietnia. Walory domykają tę lukę wzrostową. Co prawda dosyć powoli ten ruch się odbywa, ale wydaje się, że w dalszym ciągu najbardziej prawdopodobny scenariusz to możliwe zejście nawet poniżej 70 groszy, choć po publikacji tych świetnych, rekordowych wyników finansowych ze spółki ja w dalszym ciągu będę utrzymywał to, co powiedziałem. Oczywiście nie mówię, że jest to scenariusz prawdopodobny i możliwy, ale mówię o tym, że jeżeli walory spółki mają wrócić do wzrostów, a przecież w tak dynamicznych wzrostach trwaliśmy w ostatnich miesiącach, no to jak nie teraz, to kiedy? Jak nie teraz po publikacji rekordowych wyników finansowych, jak nie po publikacji kolejnych informacji o projektach, które są obecnie realizowane i które już wkrótce spółka będzie realizować. No to jeżeli nie teraz mamy wrócić do wzrostów, to kiedy? Jeżeli rzeczywiście w krótkim terminie walory nie zaczną rosnąć, no to myślę, że tutaj to trend spadkowy i jego kontynuacja, którą obserwujemy od drugiej części stycznia bieżącego roku, jego kontynuacja będzie bardziej prawdopodobnym ruchem i wtedy będziemy obserwować możliwość zejścia nawet w okolice tego poziomu wsparcia, który możemy sobie tutaj narysować na wykresie, który do tej pory wzorowo wręcz spadki na walorach spółki zatrzymywał. Mamy na myśli okolice 62-63 groszy. Od tego poziomu jesteśmy oddaleni jeszcze o jakieś 20%. Takim lokalnym oporem jest okolica 80 groszy za jedną akcję. Oporem, który był co prawda nieznacznie wybity, ale no, w krótkim terminie walory nie były w stanie utrzymywać poziomu nieco wyższego, dopóki jesteśmy poniżej oczywiście 50-sesyjnej średniej kroczącej, no to bardziej prawdopodobnym ruchem jest próba domknięcia tej luki wzrostowej z 27 kwietnia i zejście nawet w okolice 69 groszy, ale być może to tylko taki ruch chwilowy i pierwsza tutaj fala wzrostów będzie kontynuowana. W pierwszej kolejności wrócimy w okolice 85 groszy, a później być może zostanie zainicjowany ruch nawet na złotówkę za jedną akcję spółki. Przejdźmy do zamknięcia dzisiejszej sesji. Dobrze poradził sobie WIG 29% na plusie. Oczywiście nie jest to szczyt marzeń, bo byliśmy na poziomie 2142 punktów dziś podczas sesji, ale no, w dalszym ciągu to zamknięcie nie wygląda oczywiście źle. Liderem wzrostu w gronie składowych indeksu CCC z wzrostem na poziomie blisko 8%, ponad 3% drożały kolejne cztery spółki PKO BP, LPP, Santander Polska i Lotos, a najsłabiej poradziły sobie walory Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która zakończyła swoją sesję bardzo blisko poziomu sesyjnego minimum, blisko poziomu 30 zł 50 groszy, raptem 4 grosze powyżej tego poziomu, ale sporo zleceń po stronie kupna, 15 800 akcji, 21 zleceń, no i brakuje chętnych do sprzedaży, co jest takim sygnałem do tego, że być może jutrzejsza sesja przyniesie nieznaczne odreagowanie i powrót do wzrostów na walorach spółki. Ponad 3% straciły walory Allegro i PGE, a blisko 3% straciły na zamknięciu walory CD Projekt, które kończą sesję bardzo blisko poziomu sesyjnego minimum w okolicach 156 zł i 60 groszy. Patrząc na parkiet mWIG 40, zatem na te średnie, nieco mniejsze spółki pod kątem kapitalizacji niż w gronie składowych WIG-20, najlepiej poradziły sobie walory spółki Stalprodukt, blisko 7% na plusie. Dobra postawa banków Millennium i mBank drożały o ponad 5%, LiveChat 4,6%. Dobra postawa również na walorach Biomedu Lublin. No i tutaj, jeżeli ktoś z Państwa śledzi nasze programy, spodziewałem się, że ten poziom okolicy 9 zł mogą w krótkim terminie zatrzymać spadki i mogą wiązać się ze wzrostem i rzeczywiście ten wzrost powoli, powoli następuje. Już od poziomu 9 zł walory odbiły o ponad 10%. Dziś nawet na moment poziom 10 zł został pokonany 10 zł i 8 groszy. Jeszcze za wcześnie, aby mówić o trwałym wybiciu tego poziomu. Myślę, że tutaj potencjał do wzrostu jeszcze w krótkim terminie jest, ale oczywiście cały czas trwamy w trendzie spadkowym i gdzieś tam w krótkim terminie, owszem, te wzrosty może i będą mieć jeszcze jakąś tam skalę, może uda się w okolice nawet 12 zł wrócić, ale myślę, że Kurs cały czas będzie ciągnięty jednak w takim nieco szerszym horyzoncie w kierunku tych 8,59 zł, dopóki oczywiście żadne informacje ze spółki się nie pojawią dotyczące wyników badań klinicznych związanych z tym kandydatem na lek na koronawirusa, nad którym spółka pracuje. SWIG 80, tutaj liderem wzrostów walory spółki Harper Hygienics, które kończą sesję 12% na plusie i kończą sesję na poziomie sesyjnego szczytu, na poziomie 11 zł. Dobra postawa wspomnianej wcześniej spółki w analizie Unimot 6,5% na plusie, 54 zł. Vistula Retail Group 6% na plusie, podobnie PKBX, Asbis, PBKM i Sanok. Również walory spółki TIM kończą dzisiejszą sesję na poziomie lokalnego szczytu 32,55 i 6% na plusie. Słabiej poradziły sobie walory spółki Bumbit, które w końcówce jeszcze oddały nieco więcej, 11,2% na plusie, 24,10. No i sporo z wzrostów z ostatnich tygodni zostało oddane, bo już kilkadziesiąt procent spadamy z 32 zł, zatem 8 zł. No i jest to właśnie kilkudziesięcioprocentowy spadek w krótkim terminie. Patrząc jeszcze na parkiet newconnect, tutaj dobrze poradziły sobie walory spółki Atomic Jelly, 10,4% na plusie. Dobra sesja w wykonaniu walorów spółki Centurion, 9% na plusie. Świetne wyniki opublikowała dziś spółka Biomaxima. No i kurs wrócił ponownie do tych 30 zł, tak jak się spodziewałem, że jednak ten poziom 30 zł raczej tak szybko nie da za wygraną i będzie się bronił. No i tak też właśnie widzimy, ta obrona miała miejsce. Świetna postawa na walorach spółki Geotrans, które odbijają z okolic 14 zł. Dziś byliśmy nawet na nieznacznym minusie. Kurs spadł dokładnie do poziomu 14 zł i z tego poziomu udało się odbić o nieco ponad, no blisko 9%, no bo byliśmy nieznacznie jeszcze pod kreską w stosunku do kursu odniesienia, w stosunku do kursu zamknięcia z piątkowej sesji. Dobra sesja w wykonaniu walorów Medcamp, Novavis, Genix One, tutaj wzrosty 6-7%, a najsłabsza w wykonaniu walorów BPC i Polarisit ponad 10% spadki. W dalszym ciągu zawieszone pozostają walory Innogen. No i tutaj ten teoretyczny kurs wznowienia na ten moment zupełnie nie ma znaczenia. Kontynuacja spadków na walorów spółki Columbus Energy 40 zł 58 groszy. No i zbliżamy się do bardzo istotnego poziomu wsparcia. Ostatnio okolice 30 zł, 39 zł 50 groszy zatrzymały spadki i z tego poziomu obserwowaliśmy bardzo dynamiczny wzrost, którego skala była ponad 25%, a walory pokonały poziom 50 zł. Zobaczymy, czy również tym razem po dojściu do tego poziomu wsparcia kurs zaprocentuje, zapracuje i ta strona popytowa się obudzi. Na ten moment nie ma jeszcze sygnałów, ale być może jeszcze po zejściu o te kolejne 2-3% rzeczywiście walory wrócą do wzrostów. Bardzo dziękuję za dzisiejszy program. Jeszcze tak informacyjnie, jutro rano słyszymy się standardowo o godzinie 8:45, natomiast po południu nie będzie programu, sprawy osobiste. Nie będę w stanie o godzinie 16:45 jutro z Państwem się spotkać, ale już od środy. Wszystko wraca do normy i słyszymy się standardowo rano i po południu. Dziękuję za dziś, dziękuję za wszystkie komentarze. Zachęcam do zostawiania łapek w górę, jeżeli program się podoba. Tutaj Orbit pisze o spółce Ekopol. No, zobaczymy, czy ta spółka będzie dalej rosła, ale tak jak pamiętacie Państwo moją analizę po wynikach finansowych, walory wtedy rozpoczynały swój rajd z okolic 6 zł. Kurs dziś pokonywał poziom 10 zł, zatem skala wzrostu imponująca po świetnych wynikach finansowych, no ale te wzrosty też nie będą trwać w nieskończoność. Już teraz w okolicach 10 zł. Myślę, że w krótkim terminie walory mogą być w jakiejś krótkiej korekcie spadkowej po tych dynamicznych wzrostach. Bardzo dziękuję za program, pozdrawiam i do usłyszenia jutro rano.